Siemaneczko kochani, z tej strony Sonika i witam was serdecznie ponownie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj yy, nie daję rady wyłączyć tej tabeli. Dzisiaj gramy sobie Cat Smurf Story, czyli będziemy kotem smurfowym. Nie wiem, czy pamiętacie, już robiłam sobie race clickera tak jakby. Z jego udziałem. Jezu, dobra, ładujemy się. Dawno mnie nie było, chyba tydzień, tak mi się wydaje, że tydzień. Ale ten, kto jest y, u mnie na Instagramie, ten wie z y, relacji, że trochę się u mnie działo w ostatnim tygodniu. Dlatego jeszcze grypa mnie w zeszły tydzień, w zeszły tydzień, w zeszły weekend złapała, więc yy, no, je, jeszcze, jeszcze nie jest wszystko w porządku, ale muszę coś w końcu wstawić, prawda? Dobra, mamy tutaj Tomiego i mamy mamusię. Ta mamusia to, to bardzo młodo wygląda, bym powiedziała. Yy, welcome to my house. Welcome to my house. Tylko jedno w głowie, dobra. Yy, ej, tu można pieniążki zbierać. Dobra, to ja nie wiem, czy powinnam się skupić na czytaniu tego. Nie, dobra, nieważne. Nieważne, otwieram szuflady po prostu. Zbieraj pieniądze. Wejdziemy sobie na stół od razu, bo czemu by nie? Take a look around. No ja już biorę, ja już biorę. Tylko muszę tutaj się jakoś... Co, a co to jest za zdjęcie? To jest Tommy chyba. Nie wiem, czy to są nasi kuzyni? Czy to jest nasza matka? To jakiegoś klucza potrzebujemy. No ale jak nasza matka, to chyba bym z własnego brata znała, prawda? Jakby nie rozumiem, czemu my tu przyjechaliśmy. Dobra, otworzyliśmy. Nic tu nie ma. sześć sekund zostało. Jest więcej pieniążków. Jest więcej pieniążków. Dobra. Dobra, jabłuszko. To jest jakiś zepsuty telewizor. Tam nie mogę wejść. A może mogę? Nie, nie mogę. Jednak nie mogę. Nie idę na żadne podwórko, a to muszę pieniądze pozbierać. Czekajcie, bo ja się zgubiłam. Tam są schody. Czy ja tu otwieram? Otwierałam. Nie, poczekajcie, jeszcze nie. Jeszcze nie idę na dwór. Jeszcze nie idę. Tutaj muszę pozbierać sobie. Pootwierać szufladki. Ja chcę mieć to łóżko czerwone tutaj. Mogę przez okno wyjść? Więcej pieniądzów, dobra. I tutaj też mogę mieć więcej pieniądzów. Albo nie. Dobra, idę na dwór, będą krzyczeć na mnie. Tylko jedno jabłko było, naprawdę? Mam trzynaście coinów. Ciekawe, na co mi się ma to przydać niby. O, tu jest więcej coinów, tu jest więcej coinów. Tu, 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 tu. A to jakaś łopata leży. To jest klucz. Do piwnicy, klucz do piwnicy. No dobra, to jest jakiś burek. Grill. Ale hortensja, ja nie mogę. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Ile czasu my to będziemy? Interact. Nie, nie lubię tej... Y... To nie jest huśtawka, jak to się nazywa? Jak to? Ojej! Ojej, ojej, ojej. Dobra, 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 dobra. Tam są jeszcze pieniądze. Tam są jeszcze pieniądze. Karuzela, właśnie tego słowa szukałam. Gdzie mam iść? Gdzie mam iść, bo nie czytam, bo pieniądze zbierałam. Dobra, ważne, że mam jakiś klucz. To jest niebieski kot z pieczarką na głowie. Nowa gra, o której wszyscy mówią. Smurf Cat Up. Okej.
Zapytaj go kilka pytań. Czy jesteś prawdziwy? Tak, na pewno ci odpowie. Na pewno ci odpowie. Nie odpowiada się pytaniem na pytanie. To jest bardzo niegrzeczne. Czy jesteśmy przyjaciółmi? Czemu ja się pytam takich... <laughs> Czemu ja się pytam takich rzeczy? Ej, czy my jesteśmy tylko we dwie osoby? Czemu tylko oni się pytają? Nie no, są cztery osoby. Dobra, są cztery osoby. Yy, I tu nie przeczytałam, dobra. Ty, ale on mruczy, on warczy. Morf. Nie, nie chcę morfa. W ogóle ja mam, ile ja mam pieniędzy? Wejdź w to jeszcze raz. Wejdź w to jeszcze raz. sześćset robuxów, ale to jest przykre. Czy możesz zrobić jakieś triki? Nie. Ej, bardzo, bardzo fascynujące to jest po prostu, nie? Bardzo fascynujące. Rozmawiamy sobie z kotem z pieczarką na głowie. Czemu zadasz mu pytania, czy jest... Ale warczy! Czemu zadasz mu pytania, czy jest jakby diabłem? Co to w ogóle na twarzy? O, matka wyszła. Matka wyszła. Po coś nie wiem, tylko po co. Co my robić? Nie wiem, poszła sobie do kuchni. Może tam jest jakieś jedzenie. A to jest jadalnia. Gdzie jest kuchnia? Gdzie jest kuchnia? A, widzicie? Widzicie? Ja już wiem. Ja już wiem. I pizza, oczywiście. Roblox nigdy mnie nie zawiódł pod tym kątem. Pizza i kuchnia. I czas y, na jedzenie musi być w stories, oczywiście. No mogę? Peperoncino? Mogę wziąć to peperoncino? A, już, już wziąłem, dostałam. Ale dobra, to na później sobie zostawię, bo tu jeszcze coś jest. Na później sobie zostawię, bo mogę być umierająca. Nie, no dobra, już nie mogę więcej. A mogę otworzyć lodówkę w ogóle? Nie, nie mogę otworzyć lodówki. Nie będę nic jadła, nie będę nic marnowała. Czy tu się coś zespełniło? Nie. No, no zamknij. Zamknij. To mi włosy ci z czapki wychodzą. Uuu. Będziemy oglądać? Będzie coś w telewizji? Aha, dobra, to idziemy do łóżka. Dobra, idziemy do łóżka. Mam nadzieję, że nikt nie zajął jeszcze tego, które ja chciałam. Ej, tam coś jest. Co tu jest? To jest jakiś kod. To jest piwnica. Skąd ja mam ten kod wziąć? Jezu, no teraz to nie mam czasu. Teraz to ja muszę lecieć po prostu na górę. Tu, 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 tu mam piętnaście sekund. Nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. Dobra, może zdążę. Idę dziesięć sekund. O Boże, dziesięć sekund. O Boże, dziesięć sekund. O Boże, dziesięć sekund. Ja chcę to... O, dobra. Dobra, jestem. Jestem, dałam radę. Dałam radę. Co jest w tej piwnicy? Czy to była ta piwnica, do której mieliśmy klucz? Ale no nie, no to jeżeli... Jezu, ktoś cały czas pizzę je albo zabiera. Ale irytujący jest.
Myślę, że każdy ma własną piwnicę, bo skoro ja mam klucz, to nie mogę otworzyć piwnicy, prawda? Więc każdy jakby, jak ja mam klucz, to ja bym musiała otworzyć, prawda? Żeby oni mogli wejść. Czyli każdy musi mieć własny klucz? Jakby tak to mam rozumieć? Nie mogę spać, no ja też nie. O! Co tu jest? <laughs> Bardzo ładny. Ba- bardzo ładny selfiaczek, bardzo ładny. To jest twój telefon? Ten telefon jest wielkości notebooka, no ale dobra. Co otwierasz? Co otwierasz? Coś jest tu? Nie, nie ma. Nie ma nic, nie ten. Się nie spełni. Yy, what? Co? Ej, czemu to mnie przyciąga w ogóle? Czemu mnie telefon wciąga? O co chodzi? Ej, fajna nazwa w ogóle, fajna nazwa użytkownika. Ej, ja się tu poruszam wroga, dopiero teraz widzę. Dopiero teraz to widzę, że moja postać się porusza. No, przepraszam, ziewnęłam sobie. Yy. Ej, czy... To wygląda trochę jak... Jak dom Piggy, nie? Cześć, to wygląda jak dom Piggy. Czemu on ma takie dziwne oczy? To można tu zbierać pieniądze? No dobra. O, sobie miałknął, ale słodko. Pralnia, dobra. Tu jest bardzo mało coinów. <gasps> Co to jest? Ty no. To jest dom Piggy albo dom yy, Granny. O, to jest klucz, no i pięknie. Aha, kotek się obudził, dobra. Miejmy nadzieję, że mnie tu nie znajdzie. No nie, czemu oni tu wbiegli? Dobra, miejmy nadzieję, że nas tu nie złapie. Miejmy nadzieję, że jest tylko na piętrze. Jezus, wystraszyłeś mnie. O! O, o Jezu, o Jezu, o Jezu, się wystraszyłam, przepraszam. <laughs> Przepraszam, się wystraszyłam, ale mi tutaj zrobił jumpscare'a, ja nie mogę. Gdzie on jeszcze? On idzie na górę. O nie, zjadłam jabłko, nie chcę jabłka. No super, straciłam jabłko przez przypadek, ekstra. Ekstra, tutaj szuflad się nie da otwierać. Nie da się otwierać szuflad, ale za to zeżarłam jabłko niepotrzebnie. Świetnie, po prostu ekstra. Czy teraz mogę iść do piwnicy z kluczem? Idę, o Jezu! Gdzie jest moje jabłko? Przecież ja pomrę. No czemu ja nie mogę tego otworzyć? O, to... <gasps> Ojej, spadłam, dobra. Dobra, dobra, dobra. Nic nie zrobiłam, ale okej, tam też można dalej spaść. O, dobra, to jest coin.
Ale mnie o zawał ten ket przy... Ten, ten ket. Ten ket mnie przyprawił o zawał kotek. Mały kotek, niebieski kotek. Nie wiem, czy będę mogła audio z gry zostawić. Się okaże, ale dobra, to przekonamy się w trakcie. Jakby co, to sobie sami odpalicie grę i sobie posłuchacie audio. Jak będziecie chcieli. Bardzo głęboka jest ta piwnica. Bym rzekła. Znowu mam jakiś ten. Jakąś łopatę. W ogóle tam był gdzieś kot w tym pierwszym domu, ale skąd ten kot? Tutaj też jest klucz. Skąd ja ten klucz wziąć? To nie będzie ten sam, nie, bo on jest złoty, a to jest srebrny. Follow Tommy. Ta, Tommy dopiero przyszedł. To jest jakiś kot i klucz, srebrny klucz. Baseball bats down here. No widzę. No widzę. Yy, to jest bardzo, bardzo ciekawe. To jest bardzo, bardzo ciekawa gra. Bardzo mi się podoba. Czy wy już się nawalacie, chłopaki? Aj, chłopcy będą chłopcami. Chłopcy będą chłopcami. No dobrze. Hopa. No. Hopa. Hopa. O, dobra, jesteśmy. O nie, tutaj będzie obbi w ściekach, prawda? Tutaj będzie obbi w ściekach. Założę się. Dobra, jesteśmy w ściekach. Weź odłóż tego bata na razie, bo nie wiem, czy to jest ci potrzebne. I tutaj będzie obbi, będziemy mieli czas. I oni wszyscy padną. I ja zostanę sama. I będzie boss. Na pewno będzie boss, bo zawsze jest boss w, w story. Eee, gratulacje. Mam dziewięćdziesiąt sześć procent życia. Jeszcze nie można, jeszcze nie można. Ej, jestem Sonika, to jest Sonic the Hedgehog. No ale nie zasłaniajcie mi. Poczekajcie, ja się muszę oddalić, bo ja nic nie widzę. Dobra. Jeden już padł. Ale no... No zasłaniają mi, no ja nic nie widzę. czterdzieści sekund jeszcze mamy, no to raczej damy radę. Zostało dwóch graczy. Trochę daleko są od siebie te te. Okej, ja jestem. dwadzieścia pięć sekund, ja jestem, ty też jesteś? Musisz być, musisz mi pomóc, bo ja sama nie chcę być. Najgorsze to jest to, że większość tych graczy, yy, którzy spadają, nie mogą się odrodzić, bo nie mają Robuxów, nie? Ja bym mogła, ale i tak by mi było szkoda, zwłaszcza teraz w takiej sytuacji finansowej na Robloxie, to jest przykre. Już nikogo nie ma. Super, zostałam sama ze swoim... To jest mój brat? Nie, to nie jest mój brat. Mój brat poległ w walce. Dobra, no to biorę bata. Ej, mogę go walnąć. To ty jesteś? Ej, to jesteś ty, no dobra. Nie podoba mi się w ogóle pod takim kątem jest ta gra, jakby ja nic nie widzę przez te, te tutaj. Przez te dymki konwersacji.
Nie, nie chcę być swoim przyjaciółmi. siedemset pięćdziesiąt ma, dobra. Stay with me here forever, forever and ever. Nie, nie chcę. I chciałabym mieć kota z niebieskim nosem. <laughs> Ty teraz potrafisz gadać? O Boże. <gasps> On ma lasery w oczach. Tommy razem z nami, ale my musimy bronić Tomiego. Ojej, tamten się utopił, jak mi przykro, sześćdziesiąt siedem procent mam. Świetnie. Świetnie po prostu. Polegnę, ciekawe ile Nataniel ma. A nie, Tommy też chyba walczy. Tommy chyba też walczy. Dobra, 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 dobra. A skąd mam wiedzieć, ile on ma życia? Ojej, dobra. Obudził się, ocknął się, ocknął się. Tommy, zajmij się tym małym. No wejdź tutaj, Boże jedyny, Nataniel. Nie chcę zostać sam. Ej, ale podoba mi się, że Tommy jako N P C też walczy ze Smurfem, przynajmniej z tym małym i też wskakuje tutaj, a nie, że stoi sobie. Ojej, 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 ojej. Nie podoba mi się to, nie podoba mi się to. O, dobra, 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 dobra. Skocz tutaj. Nie wiem, z którym mam walczyć, czy z tym, czy z tym. Ten zawsze z tym Tomim. Najlepsi przyjaciele, nie mogę. No ile on ma jeszcze życia? O, trochę mało mu zabieramy, powiem tak. Okej, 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 okej. Gdzie jest ten mały? No uciekaj, Jezus Maria! Nie zostawiaj mnie tu samej, o Boże, nie zostawiaj mnie tu samej. Timmy tylko z tym małym próbuje coś robić. O nie. No i świetnie. No i świetnie. Trzy godziny później może go pokonam. O nie, o nie, o nie, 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 nie. Dobra. Jestem. Jestem. To było niesprawiedliwe trochę, co się właśnie wydarzyło. Ojej, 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 ojej. Nie no, to niby nie jest trudne, ale jestem sama, a strasznie wolno mu życie się odbiera. Strasznie wolno. Dobra, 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 dobra. No, bijesz go w ogóle, czy nie? Okej, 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 okej. Strasznie wolno, strasznie wolno. Dzięki Tomi za pomoc w ogóle, dziękuję, jesteś świetny. Ojej, jeszcze kolce i lasery, no wszystko naraz, świetnie. A mogę w niego zrobić takiego kolca, żeby sam w siebie wbił?
No ile jeszcze tego? Dobra. Dawaj, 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 dawaj. No czemu go w ogóle nie uderzasz? No czemu go w ogóle nie uderzasz? No super, że w ogóle... O Jezu. Nawalam go, a w ogóle mu życia nie ubywało, no ale jakby spoko, zostałam sama. Szkoda mi tylko tego ziomka, że na samym końcu zmarł. Poległo mu się. Na razie mam tyle samo życia, więc może dam radę bez jedzenia tej pizzy. Chociaż w sumie mogłabym. Po coś mam tą pizzę, prawda? Smerfowy kot w pampersie. Ojej. Ojej, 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 ojej. Czy ja mam walczyć z dużym Atomi z tym małym? Ojej. O, rozwalił własnego. No dobra, spoko. Też tak może być. Sorry, że ja się tak zawsze kręcę, ale ja taka jestem. Ja tu nic nie widzę. Ile mu życia zostało? pięćdziesiąt, trzydzieści, dziesięć. Dobra, jest pokonany, jest pokonany. Jeszcze tego małego też mam? Dobra, dobra, pokonałam. Pokonałam go w ogóle. Co to jest? To jest jakiś granat na szyi? To jest jakiś stara jeżyna? Nie wiem. Nie podoba mi się w ogóle ten kąt jakby w tej grze, no ale okej. O, był samotny. I mam nadzieję, że nie będzie teraz wyboru, bo ja jestem bardzo słaba, jeżeli chodzi o e, zwierzęta. Tak, wiem, że to jest smerfowy kot w Robloxie. Przepraszam. O, a możesz włączyć te świetliste oczy? We forgive you, I think. Powinno być an idea, no ale wybaczymy to Tomiemu, może Tom jest dopiero w podstawówce. You can be my pet, Tommy, ty to jesteś bardzo odważny, bym powiedziała. <laughs> To ta emotka. <laughs> Ja nie mogę. Ze względu na to, że to jest kot, to go weźmiemy. To będzie zła decyzja, ale weźmiemy go. Weźmiemy go, tylko dlatego, że to jest kot, a jestem kociara. Ja wiem, że to się źle skończy, ale ja go chcę. Ja chcę kota z niebieskim nosem. To jest bardzo zła decyzja. On nas uśmierci w nocy. O, o, o. No a Tommy? No a Tommy? Smurf Cat Story, dobra. A jak to się zakończyło? Dobrze się zakończyło, czy nie? We are back home. Dobra, fajnie, tylko się ruszyć nie mogę. Eee... To on coś teraz odwali. O, good ending! No to aż w szoku jestem. Myślałam, że nie. Myślałam, że tutaj zacznie jakaś bójka być. Dobra, kochani, słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli film wam się spodobał, to zostawicie swoje subskrypcje, łapeczki w górę, komentarze. Link do gry oczywiście zostawiam wam w opisie. A na ten moment, pa pa!